Hejka wszystkim, to jest Olka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj, jak widzicie po tytule, po prostu jest to film z rzeczy, które dzisiaj doszły, tak jest ostatni dzień fazy, jak jeszcze ktoś nie wie. I no po prostu mam nadzieję, że taki film wam się spodoba i zapraszam do oglądania. Dobrze, a więc mamy dwie takie wiadomości, w sensie w nowościach normalnie. Więc dobra, mamy pierwszą, że wyprzedaż klocków już trwa. O tak, to nie pomyłka, tylko w ten weekend wszystkie klocki kosztują o 50% mniej. No to jaki klocek ci się marzy? No i ja przed chwilą kupiłam super leczenie, znaczy nie super leczenie, tylko prędkość ponaddźwiękową właśnie. Znaczy mam to nagrane, ale no jakby nie ma jakiejś super jakości, więc nie wiem, czy to teraz wam wstawię, ale w sumie tutaj jak widać kupiłam. Właśnie teraz. No i no raczej nie będę testować, no bo większość po prostu już wie, jak wygląda i pozdrawiam Waksu tutaj. No i dobra, w sumie nie wiem, ale no ja myślę, że akurat dobrze to wykorzystam, ale pewnie jeszcze na coś wydam, nie wiem. Zobaczę się, ale no nie wiem już co mówić tutaj. Okej, a więc następną rzeczą jest to, że po prostu doszedł nowy motyw w budowaniu. Właśnie masz ochotę na nowy motyw. Wiem, że sporo graczy nie chce zaczynać od początku, gdy robią nowy świat i od tego właśnie są motywy. A teraz masz kolejną opcję do wyboru, motyw kawaii. No i oczywiście kiedy to zobaczyłam, no to wiadomo, przez to wiadomo się zdziwiłam w sumie, ale no też byłam po prostu zdziwiona trochę, no bo wiadomo, ja po prostu to sezon trzeci i no ja to nazywam normalnie kawaii wszystkich i tak dalej, dobra, nieważne. Więc <laughs> no po prostu się zdziwiłam. No i teraz w sumie pokażę, jak on wygląda. Więc dobra, jak po prostu mamy nowy świat, no to mamy właśnie tutaj taki motyw kawaii. No i średni wygląda tak, bo one inaczej wyglądają. Dobra, a więc średni wygląda w taki sposób, że to jest jakiś, nie wiem, to jest jakiś kubek jakby, nie wiem, podobny do sezonu 10 i tak dalej. To jest jakiś zamek w sumie, nie wiem, czy coś tutaj jest w ogóle. No nie ma za bardzo. Tu jakiś, nie wiem, plac zabaw czy coś, jakieś drzewa, no jakieś, nie wiem, jakieś konie czy coś, jednorożce, <laughs> nie wiem jak to nazwać. Oczy jakieś i tak dalej. Wygląda w sumie to jest połączenie takiego <laughs> sezonu 10 i sezonu 16, ten średni motyw trochę, no bo 16 bo jest zamek i w ogóle. Jest jakby takie ogrodzone, nie wiem jak to powiedzieć w ogóle, ale dobra, bo ja to tak na szybko nagrywam. W sumie tak, wszystko jest z podstawowych klocków, ale to jest wiadomo. W sumie chyba? No dobra, nie wszystko, bo tutaj jest tylko kamień, drewno i tak dalej. W sensie, no z tych takich, co każdy ma, no wiadomo. No i no, ja się w sumie nie dziwię, bo gdyby ktoś nie miał jakiegoś, no to tak, bo no.
Dobra, tutaj nic nie ma. Tak, gdyby właśnie ktoś nie miał jakiegoś klocka, no to w sumie i tak by nie dali, ale no. Moim zdaniem nawet spoko to wygląda, to jakieś łóżko, nie wiem. I jakieś schody dalej, ale tutaj też nic nie ma, więc pewnie to było, żeby samemu zbudować. Tak, przepraszam, że się znowu tak nie wysłałem. Tu jakieś drzewa, nie wiem. No i no, ogólnie tak to wygląda i widzimy się wtedy, kiedy pokażę wam, jak wygląda duża wersja. Dobrze, więc wchodzimy sobie w nowy świat, kawaii, no i bierzemy duży właśnie. I duża wersja wygląda właśnie inaczej, no bo wiadomo. Tutaj mamy jakąś tęczę w sumie, chmury i tak dalej. Mamy jakiś zamek jednorożca, coś takiego. <laughs> Nie wiem, ale dobra, nieważne. Mamy tu jeszcze, nie wiem, jakiegoś zwierzaka czy coś. Mamy tego psa z Nexusa, chyba każdy go kojarzy i ma po prostu coś jakby, nie wiem, nieważne. I tutaj też po prostu chyba trzeba coś samemu dobudować tutaj. Ale dobra. Dobra, mamy tą karuzelę w sumie, która była w sezonie 10. Też oczywiście nie ma tutaj żadnych klocków. Mamy to koło z sezonu 10, też oczywiście nie ma klocków i wygląda to trochę dziwnie. Mamy tutaj jakiś wodospad z tęczy i też <laughs> przypomina ten z sezonu 10. I tutaj trzeba dodać po prostu samemu jakby rzeczy chyba, bo tutaj nic i tak nie ma. No ale dobra, mamy tutaj jeszcze tęczę w sumie, taką kolejną. No i domki chyba wyglądają po prostu, że tutaj trzeba dać portale czy coś. Nie wiem. Gdyby ktoś w sumie tutaj budował, albo tutaj mamy jakieś schody, jeszcze to zobaczymy w sumie. A, to jest jakieś przejście po prostu. Dobra, okej. W sumie mamy to ogarnięte chyba, tak mi się <laughs> wydaje, nie wiem. A więc dobra, to był taki chyba krótki film, więc no dziękuję wam za oglądanie, no i do zobaczenia. Tak wiem, nie wiem, czy to się przydał w ogóle, ale dobra, nieważne, no i do zobaczenia, jak już mówiłam.